Pinokio. Rozdział dwudziesty dziewiąty. Pinokio wraca do domu wróżki, która obiecuje mu, że nazajutrz nie będzie już pajacykiem, lecz stanie się chłopcem. Wystawne śniadanie z kawą i mlekiem, by uczcić to wielkie wydarzenie. Rybak miał właśnie wrzucić Pinokia na patelnię, kiedy do jaskini wszedł wielki pies, zwabiony silnym i apetycznym zapachem smażonych ryb. Idź precz, wrzasnął rybak groźnie, trzymając w ręku pajacyka dokładnie obsypanego mąką. Ale biednemu psu chciało się jeść za czterech, więc skowycząc i merdając ogonem, wydawał się mówić: daj mi jakiś kąsek, a zostawię cię w spokoju. Idź precz, powtarzam, powtórzył rybak i zamachnął się nogą, żeby go kopnąć. Ale pies, który naprawdę był głodny i nieskory do żartów, nie przestraszył się rybaka, tylko wyszczerzył na niego swoje straszne kły. I wtedy w jaskini rozległ się cichutki głosik. Ratuj mnie, Alidoro, jeśli mnie nie ocalisz, zostanę usmażony. Pies od razu rozpoznał głos Pinokia i zorientował się, ku swojemu wielkiemu zdumieniu, że głosik dobywał się z białego od mąki zawiniątka, które widział w ręku rybaka. Co więc robi Brytan? Odbija się od ziemi, chwyta zawiniątko w pysk, przytrzymuje leciutko zębami, wybiega z jaskini i pędzi jak błyskawica. Rozjuszony rybak wyłaził wprost ze skóry, bo przecież pozwolił sobie sprzątnąć sprzed nosa rybę, którą chciał zjeść z takim smakiem. Rzucił się więc w pogoń za psem, ale po kilku krokach złapał go atak kaszlu i musiał zawrócić. Tymczasem Alidoro odnalazł dróżkę prowadzącą do miasteczka, zatrzymał się i postawił delikatnie Pinokia, swojego przyjaciela, na ziemi. Tak bardzo jestem ci wdzięczny, powiedział pajacyk. Nie ma za co, odparł pies. Ty ocaliłeś mnie, a dobre uczynki zawsze są nagrodzone. Wiadomo przecież, że na tym świecie wszyscy musimy sobie pomagać. Ale jak trafiłeś do tej jaskini? Cały czas leżałem ledwo żywy na brzegu, kiedy wiatr przyniósł z daleka zapach smażonych ryb. Zapach ten pobudził mój apetyt, więc poszedłem jego śladem. Gdybym zjawił się o minutę później... Nawet mi nie mów, wrzasnął Pinokio, dygocząc wciąż ze strachu. Nawet mi nie mów, gdybyś przyszedł minutę później, o tej porze byłbym już usmażony, zjedzony i strawiony. Brrr, na samą myśl dostaję dreszczy.
Alidoro ze śmiechem podał prawą łapę pajacykowi, który uścisnął ją z całych sił na znak wielkiej przyjaźni. Po czym rozstali się. Pies ruszył w stronę swojego domu, a Pinokio, kiedy został sam, poszedł do oddalonej nieco chaty i spytał staruszka, który stał w progu i wygrzewał się w słońcu. Powiedzcie, dobry człowieku, czy wiecie coś o tym chłopcu rannym w głowę, któremu na imię Eugenio? Rybacy przynieśli go do tej chaty i teraz... Pewnie już umarł, przerwał mu z wielkim smutkiem Pinokio. Nie, żyje i wrócił już do siebie, do domu. Naprawdę, naprawdę, dopytywał się pajacyk, podskakując z radości, a więc rana nie była poważna. Ale mogła okazać się poważna, a nawet śmiertelna, powiedział staruszek, bo trafili go w głowę grubą książką oprawioną w tekturę. A kto go tak urządził? Kolega ze szkoły, niejaki Pinokio. A kto to taki ten Pinokio? Spytał pajacyk, strugając wariata. Powiadają, że to urwis, włóczykij, prawdziwy zabijaka. Nieprawda, to wszystko nieprawda. A ty znasz tego Pinokia? Z widzenia, odrzekł pajacyk. I co o nim myślisz? Spytał staruszek. Myślę, że to wspaniały chłopiec, chętny do nauki, posłuszny, kochający tatusia i całą swoją rodzinę. Kiedy pajacyk wypowiadał bezwstydnie te wszystkie kłamstwa, dotknął sobie nosa i stwierdził, że ten urósł o długość dłoni. Zląkł się więc i zaczął krzyczeć. Nie dawaj wiary, dobry człowieku, wszystkim pochwałom, które właśnie wypowiedziałem, bo znam dobrze Pinokia i mogę cię zapewnić, że to naprawdę hultaj, krnąbrny i leniwy, który zamiast chodzić do szkoły, włóczy się z chłopakami i się obija. Kiedy tylko wypowiedział te słowa, jego nos zmalał i wrócił do naturalnej, poprzedniej wielkości. A dlaczego jesteś cały biały? Spytał nagle staruszek. Już mówię, otarłem się o świeżo pomalowaną ścianę, odparł pajacyk, wstydząc się przyznać, że ktoś posypał go mąką jak rybę, żeby usmażyć potem na patelni. A co się stało z twoim żakietem, z twoimi spodenkami i z kapeluszem? Spotkałem złodziei, którzy mnie okradli. Powiedz, dobry staruszku, nie miałbyś dla mnie czegoś do ubrania, żebym mógł wrócić do domu? Mój chłopcze, z ubrań mam tylko mały woreczek, w którym trzymam łubin. Jest tam. Weź, jeśli chcesz. I Pinokio nie dał sobie tego dwa razy powtarzać, tylko natychmiast wziął pusty woreczek od łubinu, wyciął nożyczkami niewielki otwór w dnie i dwie dziurki po bokach i włożył tak, jak się wkłada koszulę. I tak zgrzebnie ubrany ruszył w kierunku miasteczka. Ale po drodze bardzo się martwił. To szedł do przodu, to się cofał i idąc tak mówił do siebie.
Jak ja się pokażę mojej dobrej wróżce, co ona powie na mój widok? Czy zechce mi wybaczyć ten nowy wygłup? Założę się, że mi już nie przebaczy. Ach, nie przebaczy, na pewno. I dobrze mi tak, bo jestem hultajem i zawsze obiecuję poprawę, a nigdy się nie poprawiam. Kiedy doszedł do miasteczka, noc już była głęboka, a że lało jak z cebra, ruszył prosto do domu wróżki z postanowieniem w duszy, że będzie kołatał, aż mu otworzą. Kiedy tak stanął na miejscu, odwaga go opuściła i zamiast zapukać, oddalił się biegiem o dwadzieścia kroków. I znowu wrócił pod drzwi, ale i tym razem niczego nie zrobił. Wrócił po raz trzeci i nic. Za czwartym razem, cały drżący, chwycił kołatkę i uderzył raz, cichutko. Czekał i czekał, aż minęło pół godziny i na ostatnim piętrze, których w tym domu były cztery, otworzyło się okno. Pinokio zobaczył, że wychyla się duży ślimak, który miał zapaloną lampkę na głowie. Kto puka o tej porze? Zapytał ślimak. Czy wróżka jest w domu? Odpowiedział pytaniem pajacyk. Wróżka śpi i nie chce, by ją budzono. A ty kim jesteś? To ja. Czyli kto? Pinokio. Jaki Pinokio? Pajacyk, ten co mieszka w domu wróżki. Ach, teraz rozumiem, odpowiedział ślimak. Zaczekaj tu na mnie, już schodzę i otworzę ci drzwi. Tylko się pośpiesz z łaski swojej, bo umieram tu z zimna. Mój chłopcze, ja jestem ślimakiem, a ślimaki nigdy się nie spieszą. Minęła godzina, potem dwie i drzwi się nie otworzyły. Więc Pinokio, który drżał z zimna, ze strachu i z przemoczenia, zebrał się na odwagę i zapukał jeszcze raz, ale mocniej. Na to kolejne kołatanie otworzyło się okno w niższym piętrze i wychylił się ten sam ślimak, co przedtem. Ślimaczku przepiękny, zawołał Pinokio z ulicy. Czekam już od dwóch godzin, a w wieczór taki jak dziś dwie godziny to nawet więcej niż dwa lata. Pośpiesz się z łaski swojej. Mój chłopcze, odpowiedziała mu z okna bestyjka, spokojnie i flegmatycznie. Mój chłopcze, ja jestem ślimakiem, a ślimaki nigdy się nie spieszą. I okno znowu się zamknęło. Niebawem wybiła północ, potem pierwsza, potem druga w nocy, a drzwi wciąż były zamknięte. Wówczas Pinokio, tracąc cierpliwość, złapał ze złością za kołatkę, żeby zakołatać nią tak, aż zadudni w całym domu. Ale kołatka, która była z żelaza, nagle zmieniła się w żywego węgorza, który wyślizgując mu się z rąk, prysnął w strugę wody płynącą środkiem drogi.
A więc to tak, wrzasnął Pinokio, któremu krew uderzyła do głowy. Jeśli więc kołatki już nie ma, będę kołatał nogą. Cofnął się nieco i kopnął porządnie w drzwi domu. Kopniak był tak mocny, że stopa pajacyka zatopiła się do połowy w drewnie i na próżno próbował ją wyciągnąć. Stopa była zakleszczona jak mocno przyklepany gwóźdź. Możecie sobie wyobrazić biednego Pinokia. Musiał spędzić całą noc z jedną nogą na ziemi, a jedną w powietrzu. Nazajutrz o brzasku drzwi otworzyły się w końcu. To zwinne zwierzątko, czyli ślimak, zeszło z czwartego piętra do drzwi prowadzących na zewnątrz zaledwie w dziesięć godzin. A dla ślimaka przecież to tyle co nic. Co robisz ze stopą wbitą w drzwi? Spytał pajacyka ze śmiechem. To było nieszczęście. Spróbuj, śliczny ślimaczku, uwolnić mnie od tej męki. Mój chłopcze, tu trzeba stolarza, a ja nigdy nie byłem stolarzem. Poproś więc w moim imieniu wróżkę. Wróżka śpi i nie chce, żeby ją budzono. A co ja mam tutaj robić przez cały dzień przytwierdzony do tych drzwi? Licz sobie mrówki, które chodzą po drodze. Przynieś mi chociaż coś do jedzenia, bo jestem zupełnie osłabiony. Już się robi, powiedział ślimak. Rzeczywiście, po upływie trzech i pół godziny Pinokio zobaczył, jak ślimak wraca ze srebrną tacą na głowie. Na tacy był chleb, pieczony kurczak i cztery dojrzałe morele. Oto śniadanie, jakie posyła ci wróżka, oznajmił ślimak. Na widok takiego bogactwa pajacyk poczuł się podniesiony na duchu. Lecz jakie było jego rozczarowanie, kiedy już na początku uczty stwierdził, że chleb jest z gipsu, kurczak z papieru, cztery morele z alabastru, a wszystko było pomalowane jak żywe. Chciało mu się płakać, chciał rozpaczać, chciał wyrzucić tacę i wszystko, co na niej było, lecz zamiast tego, być może z wielkiego cierpienia albo z wielkiego wygłodzenia, upadł na ziemię zemdlony. Kiedy się ocknął, leżał na łóżku, a obok niego stała wróżka. Tym razem też ci przebaczę, powiedziała wróżka, lecz biada ci, jeśli raz jeszcze coś spsocisz. Pinokio obiecał i poprzysiągł, że będzie się uczył i zawsze będzie się dobrze zachowywał. I dotrzymał słowa aż do końca roku. Na egzaminach przed wakacjami okazał się najlepszym uczniem w szkole, a jego postępowanie zostało ocenione jako godne pochwały i tak zadowalające, że wróżka wielce uradowana rzekła: jutro wreszcie spełni się twoje pragnienie. To znaczy, jutro przestaniesz być drewnianym pajacykiem, a zostaniesz porządnym chłopcem.
Kto nie widział radości Pinokia, kiedy usłyszał tak wyczekiwaną wiadomość, nie będzie jej umiał sobie wyobrazić. Wszyscy jego przyjaciele i koledzy szkolni mieli zostać zaproszeni następnego dnia na wielkie śniadanie w domu wróżki, by razem świętować to wspaniałe wydarzenie. A wróżka kazała przygotować dwieście filiżanek kawy z mlekiem i czterysta bułek posmarowanych masłem z obu stron. Ten dzień zapowiadał się na bardzo piękny i bardzo wesoły. Ale, na nieszczęście, w życiu pajacyków zawsze jest jakieś ale, które wszystko psuje.